O. O. Ty, Motar przelał piętnaście tysięcy dolarów. O, piętnaście tysięcy dolarów, ty. Aż się trzęsę. Aż się, aż się trzęsę. Say thank you, say thank you to the, to the uncle, to Uncle Motaro. Say thank you to Uncle Motaro. Motaro. Say, she want to say thank you and me, Motar. But no homo, my friend, no homo, no homo.
Ja też dziękuję.
My wife is thank you too, my friend. A lot, a lot, really. Everything with this I have a, I have in my heart to till my life, everyone of, of us. Every one of us. I don't start, uh, you know, dance or, uh, or, or what, but I, every one of this I have in my heart, my friend. Everything.
Przerwa na reklamę. Jeżeli grasz w C S A i chcesz sprawdzić, jak ci idzie, to bardzo dobrze się składa, gdyż niebawem startuje pierwsza edycja DRUSZOK Cup, w której trzydzieści dwie drużyny zawalczą o pulę nagród o wartości pięćdziesiąt złotych. Turniej odbędzie się w trybie skrzydłowym, więc pisz do ziomka i próbujcie swoich sił. Link do Discorda w komentarzu.
Tutaj też o, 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 o glizdę, o robaka na, na, na Twitchu. O co chodziło?
Tak, to była też dobra historia, powiem wam, no.
<laughs> Ja to widziałem z puszką.
No, to była...
Ja tego nie widziałem.
Niesamowite, niesamowite. Trzeba obejrzeć, polecam.
Tak, wiecie co? Wygraliśmy turniej. To było chyba nawet w dwa tysiące czternastym w Pokatowicach.
Mhm.
No i wiadomo, jak to w imprezach było, na imprezę trzeba jechać i tak dalej. No i w, w, z żoną siedzieliśmy w taksówce spod hotelu, jakby ruszamy. Nagle podbiega gość, e, ciemnoskóry, nie, nie nasz obywatel, e, puka w szybę e, i daje mi puszkę z piwem. Papito, I love you, good luck, have fun, you the best, congratulations i tak dalej. Patrzę, a to puszka z takim moim brandem, taki Team Biceps, kiedy sobie stworzyłem i tak dalej, obrandowane. W tamtych czasach jak ktoś, ktoś ci dawał coś obrandowanego twojego z twoim, jakby u, u, upodobniało się z tobą, to o, dawaj i tak dalej, wiesz, unikatowe rzeczy i tak dalej.
Unikat.
Ja mówię, dawaj i tak dalej, pokażę na streamach i tak dalej, że mam, wiesz, nie? Ja, wiesz, nie pokażę na streamach, ja to chciałem już otworzyć i sobie przed imprezą napić się.
Otworzyłeś, otworzyłeś.
Ale nie, przed imprezą.
A okej, wtedy, wcześniej.
W taksówce. Ona nie, gdzie na imprezie otworzysz, znaczy otworzysz sobie na Twitchu i tak dalej, napijesz, pokażesz sobie, opowiesz historię całą, nie? Przyjeżdżam do domu i tak dalej. Tak jak żona kazała, tak jak powiedziała, tak zrobiłem. Usiadłem sobie na Twitchu, wziąłem sobie, wiesz, szklankę, też patrzę, co mam, przelewam sobie i tak dalej, wiecie, do szklanki wlewam, a tam chłopie robak glizda taka.
Ty, patrzcie, co było w środku. Widzicie? Guys, really, something was in the inside. Give me a second, I don't need a spoon. Oh, mother... Oh, mother... Guys, glizda! Kur... Glizda, jakie jajca, ty! It's glizda! Patrzcie na to! Ja pierdzielę, ale chciał mnie wjechać koleś na minę.
Normalnie glizda, robak był stary w tym, takie wormsy malutkie, wiesz. Ja patrzę, no i gościu, który to mi dał, on normalnie na Reddicie założył temat cały, że on, broń Boże, nie chciał mnie otruć.